Mamy nowe Techwishowe, czyli nowy sklep Techwish przy samym pasażu grunwaldzkim.
Przyjechaliśmy tu dzisiaj odebrać Mi Banda siódemkę, jako że jest już premiera, jest dostępny stacjonarnie w sklepie, kupimy go sobie i pojedziemy go przetestować do studia. Jako że jesteśmy w sklepie... Okej. O. Tu mnie widzisz?
Bo widzisz mnie?
Jako że jesteśmy w sklepie, pokażę Wam też ekran, który zamontowaliśmy w naszym nowym punkcie. Jest to taki multimedialny ekran, na którym możecie przeglądać całą ofertę sklepu, zamawiać, odebrać od razu przy kasie, sprawdzić ofertę, porównać produkty. Także ciekawa.
Duże ułatwienie, bo wszystko możecie zrobić w jednym miejscu. Możecie właśnie, jak Wojtek mówił, porównać sobie produkty i przy okazji od razu je kupić tutaj. A my bierzemy Mi Banda i teleportujemy się do studia. Dobra, to był prawdziwy fast travel. Mamy Mi Banda siódemkę. Wojtek zacznie tutaj ją rozpakowywać, może nie być za wiele, tam w środku, ale zobaczymy. Co należy o niej powiedzieć? Od samej pierwszej edycji to jest najpopularniejsza opaska sportowa na świecie.
W pudełku mamy kabelek standardowo i instrukcję obsługi.
Nie trzeba wiele i ona jest też gotowa od razu do pracy po wyciągnięciu z pudełka.
No i oczywiście Mi Banda.
Wystarczy ją wybudzić ładowarką i tylko trzeba ją sparować z aplikacją i możemy działać. Pokażemy Wam dzisiaj, co nowego w, w Mi Bandzie siódemce i tak naprawdę czym różni się od swojego poprzednika, więc do it.
Lec.
Chyba należy wspomnieć, że to od tej generacji już nie jest Mi Band, tylko to jest Smart Band, bardzo przepraszam, ale to jest pamięć mięśni. Sześć generacji robi swoje, mam chyba cztery z nich.
No i wydaje mi się, że to też taki krok od strony producenta, żeby bardziej już taką opaskę właśnie kierować w stronę smartwatchy, a nie opasek sportowych, które się kojarzą tylko z funkcjami sportowymi, a tutaj mamy tych funkcji trochę więcej, no.
Chyba tak, bo to jest zdecydowanie najbliżej tej opasce już do smartwatcha. No, ilość funkcji, powiększony wyświetlacz, to to jest już... E,
Ona nawet tak na ręce jakby wyżej troszkę była, nie?
jest większy, ale to być może, bo ma tą dużą baterię, o czym zaraz powiemy.
Ona jest... Ale nie przeszkadza mi to w ogóle w, jakby w tym, jest bardzo wygodna.
Spoko. Więc pierwsze, co musicie zrobić, to zacząć parować. Wyświetla się Wam na ekranie Q R kod. Jedyne, co musicie zrobić, to zeskanować ten kod, ale to chyba tego w poprzednikach zresztą.
Tak, klikamy plusik, wchodzę w skaner, daję dostęp do aparatu.
Eee.
Później skanuję sobie Q R kod. Dodaj urządzenie, opaska Smart Band siedem.
Okay. Smart Band, nie Mi Band.
Połącz z urządzeniem, zweryfikuj identyfikator, dodano konto. Akceptujemy na opasce i się łączę.
Zrobione. No, trzydzieści sekund.
Mamy gotowa i już monitoruję stan mojego zdrowia.
Czyli pierwsze, co możecie zauważyć tutaj przede wszystkim, to wielkość ekranu.
Macie jeden przecinek sześćdziesiąt dwa cala, co jest o dwadzieścia pięć procent większym ekranem od poprzednika. Czyli mamy tutaj już jakby pierwszy też ukłon, wydaje mi się, w stronę smartwatcha, no bo ten ekran zaczyna się już robić potężny.
Mhm. No i dodatkowo myślę, że tutaj takim ukłonem w stronę smartwatcha jest też ta op- opcja Display Always On, czyli to, że zaraz gdzieś w opcjach sobie włączymy to, żeby godzi-, tak, że w tym momencie on, ja muszę ruchem nadgarstka go wybudzić, a jest już w siódemce podobno taka opcja, która trzyma te informacje cały czas włączone.
Potężny. A, że wyświetla cały czas już jak zegarek. Mhm. Aha.
Mogę sobie tą opcję ustalić na schedule, żeby robiło to w określonych godzinach, albo tak jak teraz, że zawsze jest włączona. I wtedy po czymś takim wystarczy obrócić Mi Banda i on się wybudza, żeby pokazać wszystkie informacje. Także dla mnie super opcja właśnie osoby, która chce mieć zegarek, który cały czas świeci.
No to już takie smartwatchowe znowu, bo to, żeby cały czas mieć taką zegarkową funkcję.
Tak, no dokładnie. Nie, nie muszę dotykać, wybudzać zegarka, żeby sprawdzić godzinę, więc no mi się to podoba.
Spoko.
I tego nie było w poprzednikach.
Spoko. Dzięki temu większemu wyświetlaczowi mamy tutaj całkowicie inne wyświetlanie też treści na, na samej tarczy. To wszystko jest bardziej czytelnie, dużo więcej rzeczy mieści się na tej tarczy. Mamy bardzo dużo tych dodatkowych informacji wokół godziny.
I też każda poszczególna kategoria, na przykład wcześniej jak mierzyliśmy sobie tętno, te wszystkie informacje na ekranie były dużo bardziej zwięźle. Teraz
One były w dwóch rolkach, że trzeba było zawsze scrollować to. Teraz dużo, dużo więcej informacji mieści się na jednym screenie.
tak. Dzięki temu dokładnie. Jest to graficznie przedstawione przez to, że jest więcej miejsca.
Mhm. Producent też mówi o tym, że teraz macie sto dostępnych tarcz tych zegarków, całkowicie nowe renderowanie i animacja tych tarcz, więc no wiadomo, na plus. Każdy może sobie spersonalizować tę, tą, tą opaskę jeszcze bardziej niż w poprzedniej.
Mhm.
To jest fajne, ja też lubię, ja sobie lubię kilka razy w tygodniu zmienić na jakąś inną. To jest zawsze na plus, bo macie wtedy, jaki macie humor, taką macie tarczę. No i co?
No zaraz, zaraz.
I do tego jeszcze ponad sto poziomów jasności. Wiadomo, że to ustawić odpowiedni to jest tam dziewięćdziesiąty siódmy.
Mhm.
Aczkolwiek macie już pełen zakres, możecie sobie według własnych upodobań ustawić jasność ekranu, co też jest jakby domeną smartwatchy.
No i warto też tu wspomnieć, że ta jasność w Mi Bandzie siódemce jest dużo, dużo większa niż w Mi Bandzie szóstce.
Bo to jest AMOLED, ale już lepszej jakości.
Tu jest taki już pełny, lepszej jakości AMOLED, który naprawdę mocno i jasno świeci. Myślę, że nawet w pełnym słońcu tutaj nie będzie żadnej ani z kątem widzenia, ani z jasnością, nie będzie żadnych problemów.
Nie no, kąt jest... Ona się bardzo ładnie prezentuje.
Ładnie, no.
Co mamy jeszcze?
Bateria większa niż w szóstce, sto osiemdziesiąt miliamperogodzin, czy jakieś sześćdziesiąt miliamperogodzin więcej niż w poprzedniku.
Tak. No to się przekłada na czternaście godzin czasu użytkowania w tym trybie standardowym i producent mówi chyba o dziewięciu godzinach w tym wytężonym, fu, dziewięciu dniach, przepraszam, czternaście dni, dziewięć dni Jeżeli używamy jej bardzo aktywnie, czyli wiadomo, aktywności sportowe, monitor tętna i tam jest monitor snu też.
W dziewięciu dniach. Mhm. Snu
Generalnie jeżeli to wszystko hula, no to dziewięć dni mamy spokojnie, czyli spoko.
powinna dziewięć dni działać.
Dalej chyba należałoby powiedzieć o e, dodatkowych funkcjach, o funkcjonalnościach treningowych. W tym modelu mamy ponad sto dziesięć różnych aktywności. Szlagiery takie jak bieganie, pływanie czy rower to jest oczywiste, poprzez już te bardziej niekonwencjonalne jak Nordic Walking, ale tak, wydaje mi się, wydaje mi się, że to już było je, już w poprzednikach, ale teraz dodatkowo <laughs> są jeszcze takie mocno niekonwencjonalne w postaci szachów, w postaci warcap, w postaci e, e-sportu.
Skakanie na skakance, boks, trampolina. No to mówię, ale... U.
To jest ciekawe, w którą stronę on liczy. Czyli przybywa ci kalorii, czy odejmuje. Myślę, że to powinniśmy sprawdzić. Jest na pewno brydge.
Jest być?
<laughs> Tu jest brydge.
No to można to podpiąć, myślę, pod...
To by trzeba było sprawdzić. Funkcjonalności jest multum, na pewno znajdziecie coś dla siebie.
Pewnie zauważyliście, że u mnie wszystkie treningi były w języku angielskim. Wy śmiało w opcjach możecie zmienić sobie to na polski albo jakikolwiek inny język z bazy. Wtedy polskie znaki są, wszystko jest ładnie przetłumaczone. Także na pewno warto.
I mamy teraz funkcje, które nie były w poprzedniku.
Czyli na przykład znajdź mój telefon. Mogę sobie tutaj taką opcję uruchomić. W zakładce więcej, znajdź telefon, pik. O, tutaj jest. Latarkę mogę włączyć w telefonie. Klik. Włącz.
<laughs> Nie w telefonie, tylko tutaj.
Nie, <laughs> nie w telefonie. Zdrowie kobiety, czyli jakieś menstruacyjne, tu pewnie kalendarz można sobie ustawić.
Mhm. Oddychanie, ale to wydaje mi się, że było, że możesz sobie swoje oddychanie obserwować.
Zachowaj spokój, skoncentruj się na oddychaniu. Dobra.
A, dopiero, dobra, to już za późno.
A, okej, czyli to jest taka, taki trener oddychania, żeby uspokoić swój oddech i sobie spokojnie brać wdech i wydech.
Trener oddychania.
Mamy tu też stoper, mamy timer, mamy przypomnienia różne, mamy czasomierz i mamy pilot aparatu. Więc mogę też sobie samowyzwalacz zrobić z poziomu Mi Banda i zrobić sobie zdjęcie.
Robimy sobie selfiaka.
To weź kliknij. O, jest. Klik. Mamy tutaj naprawdę napakowaną opaskę sportową, która nie tylko różni się jedną opcją.
Tak jak było kiedyś w czwórce albo w piątce, dostawaliśmy jakąś delikatny, jakiś delikatny upgrade. Tutaj definitywnie możemy powiedzieć, że to jest nowy sprzęt, to jest obecnie najlepsza opaska sportowa na świecie. E...
Myślę, że żeby zaznaczyć, to zmienili też nazwę. To już nie jest Mi Band, to jest Smart Band.
Tak.
I rzeczywiście no jest Smart.
Zdecydowanie bliżej mu teraz do smartwatcha niż już do opaski. Wiadomo, smartwatch sprzęt z dużo wyższej półki cenowej, a tutaj jednak dostane, dostajemy coraz więcej tych funkcjonalności, a nadal jesteśmy na poziomie cenowym opaski sportowej.
Mhm. Tym samym, no to jest ten sam poziom cenowy.
No, no, w zasadzie tak, w zasadzie tym samym. Mamy nadzieję, że podobał Wam się odcinek z najnowszą opaską sportową Xiaomi Smart Band siedem. Pamiętajcie, że tą opaskę, jak i wiele innych przedmiotów możecie kupić na sklepie internetowym techwish kropka p l, ale też w naszych sklepach stacjonarnych, więc wpadajcie.
Kupcie ją tak jak my dzisiaj, a oprócz tego zapraszamy Was na Instagrama, gdzie będziemy wrzucać na przykład filmiki, w których zaprezentujemy Wam tarczę albo pokażemy Wam, jakie aktywności sportowe i aktywności sportowe właśnie w akcji.
To zrobimy, aktywności sportowe koniecznie.
A mamy też łowcę TechWish na Facebooku grupę. No i subskrybujcie kanał, bo oglądaliśmy sobie wczoraj z Wiktorem statystyki i bardzo dużo z Was ogląda, a nie subskrybuje.
Więc łapka w górze, subskrypcja <laughs> i widzimy się w następnym odcinku.
Cześć!
Na razie.